Część z nas żyje już nadchodzącymi świętami Bożego Narodzenia. Ba, niektórzy mieli gotowe pierniki już dwa tygodnie temu. Czy ty też nie możesz się już doczekać świąt? Czy raczej należysz do osób, których stresuje sama myśl o nakrytym stole i wszystkich pokusach, które się na nim znajdą? W tym odcinku przedstawię Ci, jak wygląda moje podejście do świąt, a przede wszystkim sposób na to, jak utrzymać masę ciała w normie bez ograniczeń. Zapraszam do Grupetto. Cześć, z tej strony Mateusz Gawełczyk, a Ty słuchasz podcastu Dietetyk Sportowy Online. Dietetyk Sportowy Online to podcast, w którym w prosty sposób wyjaśniam trudne zagadnienia sportowego rzemiosła. Dzięki tej audycji poszerzysz swoją wiedzę z zakresu żywienia, suplementacji, regeneracji, sprzętu oraz treningu. Ten podcast dedykowany jest kolarzom i triatlonistom, którzy poszukują praktycznych rozwiązań i metod na poprawę swoich wyników. Zapraszam do Grupetto. Cześć, z tej strony Mateusz Gawełczyk, a to jest ostatni, o ile się nie mylę, odcinek w tym roku. A może jeszcze będzie jeden, nie pamiętam jak to wypada w kalendarzu. W każdym razie z racji tego, że jest to na pewno ostatni odcinek przed świętami, to chciałbym Ci w nim przybliżyć moje spojrzenie na święta. Wiele osób boi się świąt, boi się tego, że stając na wadze kilka dni po świętach będą mieli przykrą niespodziankę i zaczną nowy rok z niewielkim nadbagażem albo wielkim nadbagażem. I w zasadzie biorąc pod uwagę, że do świąt zostały niecałe dwa tygodnie, to jest to moment decydujący o tym, u kogo z nas ta tkanka tłuszczowa faktycznie znacząco się zwiększy, a kto zanotuje tylko niewiększy, niewielki wzrost masy ciała, który nie będzie związany w zasadzie prawie w ogóle ze wzrostem tkanki tłuszczowej, będzie raczej spowodowany większą ilością glikogenu mięśniowego, większą ilością wody w organizmie i większą ilością treści pokarmowej, która z całą pewnością zgromadzi się po tych kilku dniach spędzonych przy stole. Dlaczego mówię, że te dwa tygodnie to jest procent, to jest ten moment kluczowy w kontekście tkanki tłuszczowej? Ano mówię o tym dlatego, że największym błędem, jaki możesz popełnić w okresie świątecznym, to rozpoczynanie podjadania świątecznych potraw jeszcze przed świętami. To jest ten moment, w którym my przygotowujemy częściowo już potrawy, które będziemy spożywali przy wigilijnym stole. No i duża część osób nie wytrzymuje i zdąży, zanim rozpoczną się święta, faktycznie już skosztować, spożyć część z potraw przygotowywanych właśnie na tą wyjątkową chwilę w ciągu całego roku.
Jeżeli trzymasz się swojego normalnego schematu żywieniowego, specjalnie nie używam tutaj słowa dieta, bo dieta zwykle źle się kojarzy jako, z czym, jako coś krótkotrwałego, stosowanego w celu osiągnięcia konkretnego celu, którym najczęściej jest redukcja tkanki tłuszczowej. Mówię o tym z perspektywy schematu żywieniowego, bo tylko wytrwanie w tych swoich normalnych postanowieniach, traktowanie tego okresu przygotowań jako normalnego okresu, jako normalnego funkcjonowania w reżimie żywieniowo-treningowym. Nie mówię tutaj o bardzo ścisłych ograniczeniach, ale trzymaniu się tego swojego zwyczajowego schematu, tylko to jest w stanie nam zagwarantować, że do rozpoczęcia świąt ta masa ciała będzie względnie bez zmian. Natomiast jeżeli będziesz zaliczał się do grupy osób, która już teraz zaczyna kosztować, która zaczyna podjadać, to może okazać się, że zanim zaczną się święta, to twoja masa ciała już będzie większa o jeden, być może dwa kilogramy. Dlatego chciałbym Ci przedstawić kilka najważniejszych zasad, którymi ja się kieruję w okresie świątecznym, które pozwolą Ci tak naprawdę przeżyć te święta bez zbędnego nadbagażu. Zanim jeszcze jednak przejdziemy do tych zasad, to chciałbym Ci zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo często spotykam osoby, które uważają, że w święta nie będą spożywały tego, co jest na stole, które będą próbowały unikać większości potraw z uwagi na to, że zawierają duże ilości albo węglowodanów, albo tłuszczu, albo ogólnie są traktowane jako potrawy niezdrowe. To weź pod uwagę, że trzy dni świąt, a w zasadzie to dwa i pół dnia, bo dwudziesty czwarty zaczynamy zwykle późnym popołudniem, wieczorem, więc przed tym, przed tą wieczerzą wigilijną jeszcze spokojnie można trzymać się swojego schematu żywieniowego, ale nawet licząc trzy dni świąt, to te trzy dni świąt to mniej niż jeden procent całego roku. Więc jeżeli będziesz grzeszyć, nawet nie w trzy, ale w piętnaście dni w roku, bo tych świąt nam się trochę uzbiera, bo uzbiera się kilka innych okazji, jak urodziny, to te piętnaście dni nadal w perspektywie całego roku to jest nic. Więc lepiej skup się na tym, żeby przestrzegać swojego, swoich zasad żywieniowych, swoich własnych, które ustaliłeś sam ze sobą przez pozostałą część roku, a te trzy dni, czy te piętnaście dni w perspektywie całego roku pozwól sobie na trochę normalności, na nie trzymanie się specjalnie zasad. Daj sobie zielone światło na to, żeby ta dieta wyglądała trochę inaczej. To nie oznacza oczywiście, że masz zapominać o zdrowym rozsądku, ale możesz sobie faktycznie pozwolić w te święta przeżyć je tak, jak przeżywają je wszystkie inne osoby.
W zasadzie zaczniemy od zasady, którą kieruję się zawsze, nie tylko w okresie świąt, i która sprawdza się u każdej osoby bez względu na to, czy mówimy o wyjściu do znajomych, czy mówimy o wyjeździe na wakacje, czy mówimy o jakiejś podróży służbowej, gdzie spożywamy posiłki w hotelu, w restauracji, czy też mówimy o świętach, a mianowicie o zachowaniu umiaru. To, że z jakiegoś powodu twoje żywienie będzie odbiegało od normalności, nie oznacza, że musimy traktować wszystko w systemie zero-jedynkowym. To, że zjadłeś coś innego niż było w planie, który być może otrzymałeś od dietetyka. To, że zjadłeś coś innego niż sobie zaplanowałeś. Czy masz możliwość zjedzenia albo wiesz, że zjesz coś innego niż sobie zaplanowałeś, nie oznacza, że ten dzień jest stracony. Nie musimy podchodzić do żywienia w kwestii sto procent albo nic. Podejście dziewięćdziesiąt procent, dziesięć procent odstępstwa jest zdecydowanie lepszym modelem. Więc mając, mając okazję spożycia innych produktów albo będąc zmuszonym do spożycia innych produktów niż zamierzaliśmy, zachowajmy zdrowy rozsądek. Zachowanie zdrowego rozsądku, zachowanie umiaru ilości, zwłaszcza w ilości w jedzeniu, w piciu, będzie zdecydowanie dobrym rozwiązaniem, które pozwoli ci minimalizować straty. Bo powiedzieliśmy, że te kilka dni w perspektywie całego roku nie robią wielkiej różnicy. Natomiast na pewno w jakimś negatywnym stopniu mogą odbić się na um, twoich celach sylwetkowych chociażby. Ale kiedy będzie tylko te piętnaście dni, a do tego zachowasz umiar i mając okazję spożyć ciasto, nie rzucisz się od razu na całą blachę czy na pięćdziesiąt pierników, tylko po prostu skosztujesz kawałka ciasta, skosztujesz piernika, skosztujesz innej potrawy świątecznej. Takie podejście nie będzie negatywnie wpływało na osiągane przez ciebie efekty. Kolejna kwestia to ustalenie samemu ze sobą, na ile możesz sobie pozwolić. To jest chwyt, który ja bardzo często sam ze sobą stos- sam na sobie stosuję, czyli wychodząc czy to do rodziców na obiad, czy do restauracji, czy do znajomych. Wiem mniej więcej, czego mogę się spodziewać na miejscu i ustalam sobie zasady. Te zasady pozwalają mi z jednej strony pozostać anonimowym w środowisku, w którym się znajduję, czyli nikt nie będzie w stanie stwierdzić, że ustaliłem sobie jakieś zasady, że próbuję sobie ograniczać w jakikolwiek sposób to, co będę jadł. I ja nawet nie chciałbym tego nazwać ograniczeniem, bo to nie mają być bardzo restrykcyjne zasady. Te zasady nie mają polegać na tym, że idę teraz do znajomych, idę na święta do rodziny i nie będę jadł niczego, co nie jest warzywami.
Nie, to zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy nawiązali trochę do tego wcześniejszego punktu, żeby te zasady pozwoliły nam zachować umiar. Chodzi o to, żeby określić, że wiedząc, że będą pierniki, to zjem tylko trzy pierniczki. Wiedząc, że będzie ciasto, ograniczę się do jednego kawałka ciasta. Jeżeli będzie kilka rodzajów ciasta, a spotykamy się przez kilka kolejnych dni, to ustalmy, że każdego dnia będę próbował innego rodzaju ciasta. Nie muszę codziennie zjadać wszystkich kawałków z każdego rodzaju. I takich zasad można ustalić sobie kilka. Te zasady mogą dotyczyć tempa spożywania posiłków, częstotliwości spożywania posiłków, tego jak będą te święta wyglądały, czyli czy będę aktywny, czy będę siedział w domu. Wszystkich tych elementów, które w jakimś stopniu będą wpływały na swoje funkc- na nasze funkcjonowanie. Jeżeli jesteś typem zadaniowca, lubisz realizować zadania, które sobie wyznaczysz, a zadania będą odpowiednio sformułowane. Nie będą one wpływały negatywnie na przebieg świąt dla innych członków rodziny, a jedynie pozwolą tobie zachować zdrowie psychiczne i poczucie kontroli nad tym wszystkim, co się dzieje dookoła, to jest to jak najbardziej dobre rozwiązanie. Kolejna zasada to jedz dużo warzyw i owoców. Szczególnie warzyw, które będą zawierały duże ilości błonnika, duże ilości witamin, składników mineralnych. I mówię o tym dlatego, bo są to produkty, które mają relatywnie niską wartość energetyczną, olbrzymią wartość odżywczą, więc należą do najbardziej pożądanych produktów w naszej diecie, a jednocześnie podczas dni świątecznych bardzo często o nich zapominamy. O ile owoce jeszcze gdzieś się pojawiają, bo duża część osób kojarzy święta z mandarynkami, z pomarańczami, to o warzywach często zapominamy, albo te warzywa to jest jakaś zasmażana kapusta, albo czerwona kapusta, albo inne warzywa w formie, która została już poddana obróbce termicznej, najczęściej z dodatkiem tłuszczu, czyli te wartości odżywcze spadają, a wartości energetyczne drastycznie w tych produktach wzrastają. Pamiętanie o tym, że znowu może ustalenie sobie, że zjem pięć porcji warzyw w ciągu dnia, jako ten punkt wcześniejszy odnośnie ustalania zasad samemu ze sobą, a następnie trzymania się tego, trzymanie się tego i faktycznie nie zapominanie o, nie zapominanie o warzywach i owocach w diecie pozwoli ci zachować odpowiednią wartość odżywczą tej diety i jednocześnie pozwoli ci zahamować trochę ten wilczy apetyt. Bo jednak spożywanie dużej ilości warzyw z dużą ilością błonnika będzie wpływało pozytywnie na uczucie sytości, a jeżeli tylko nie jesteś masochistą, to nie będziesz wpychał w siebie na siłę w momencie, kiedy już nie będzie miejsca w żołądku na przyjęcie kolejnej potrawy. Więc ta zasada jest jedną z najważniejszych podczas świąt.
Kolejna rzecz, o której bardzo często zapominamy, to pij regularnie wodę. Nawet nie musi to być woda, ważne, żeby to były płyny bez dodatku kalorii, bo w te święta tych kalorii, mówmy się szczerze, nie będzie brakowało. Więc wypijanie produktów bez dodatkowego, dodatkowego ładunku energetycznego, jak woda, jak kawa, herbata, będzie jak najbardziej wskazane. Pozwoli nam to z jednej strony ograniczyć ilość przyjmowanych pokarmów, bo jednak znowu będziemy wprowadzali coś do tego żołądka, co będzie go wypełniało, w związku z czym będziemy mieli mniejsze uczucie, mniejszy apetyt, mniejsze uczucie, mniejszą chęć na podjadanie czegokolwiek, a z drugiej strony to będzie coś, co nie ma za sobą ładunku energetycznego. Oczywiście w kontekście płynów nie chodzi o to, żebyśmy spożywali duże ilości wina czy innego alkoholu, żebyśmy popijali soki owocowe, bo to będą produkty, które będą zawierały duże ilości kalorii i których specjalnie w diecie naszej nie chcemy, bo zwykle one nie wpływają znacząco na uczucie sytości, no a jednak ten ładunek energetyczny potrafią mieć spory. W związku z czym woda, najlepiej woda wysoko zmineralizowana, kawa, herbata oczywiście bez cukru, bez innych dodatków, będzie tym, czego w twojej diecie z całą pewnością nie powinno zabraknąć. Pamiętaj o ruchu. Aktywność fizyczna, która prawdopodobnie towarzyszy ci na co dzień, jest jednym z najważniejszych elementów w twoim życiu. Bez tej aktywności fizycznej, jeżeli tylko należysz do tej grupy osób, która regularnie wykonuje jakąś formę treningu, to wyłączenie tej formy treningu z twojego normalnego funkcjonowania, jednocześnie spędzanie dużej części dnia w pozycji siedzącej przy suto nakrytym stole, gdzie czeka na ciebie mnóstwo pokus, jest trudne. Jest trudne z fizycznego punktu widzenia, jest trudne z psychicznego punktu widzenia. Siedzisz przy stole i wiesz, że normalnie wykonałbyś kolejną jednostkę treningową albo wykonałbyś po prostu jakąś formę aktywności fizycznej, a zamiast tego na twoim talerzu ląduje kolejny kawałek sernika. Dobija cię to fizycznie, dobija cię to psychicznie, więc to, do czego ja ciebie zachęcam, to utrzymanie tej aktywności fizycznej w ciągu dnia. Być może będzie to kosztowało wstanie trochę wcześniej przed innymi domownikami i rozpoczęcie dnia od aktywności fizycznej. Nawet godzina, nawet niecała godzina treningu rano może być na czczo, jeżeli to będzie trening o niskiej intensywności.
pozwoli już zupełnie inaczej podejść do tego całego dnia, podkręci twój metabolizm, spowoduje, że twoje zapotrzebowanie na energię tego dnia będzie zdecydowanie wyższe, więc bezkarnie będziesz mógł sobie pozwolić na więcej. Poza tym endorfiny, które będą się wydzielały podczas dowolnej aktywności fizycznej, będą wpływały na to, że twoi, twoi domownicy będą zdecydowanie bardziej szczęśliwi ze spędzania czasu z tobą. Najgorsze, co może się wydarzyć, to faktycznie siedzenie cały dzień przy stole i tylko zamartwianie się, że moja forma ucieka, że nie zrobiłem żadnej formy wysiłku, że zjadłem na pewno więcej niż powinienem i to wszystko powoduje, że po tych trzech dniach świąt będę w opłakanej formie. Nie musi tak być. Oczywiście wcale nie byłoby tak, że byłbyś w opłakanej formie, ale faktycznie zaplanowanie tego ruchu w ciągu dnia, nawet jeżeli miałby to być spacer po obiedzie z całą rodziną w granicach czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu minut, to będzie to zbawienne dla twojego samopoczucia. Więc nawet jeżeli uda, nie uda ci się wygospodarować czasu na odrębną jednostkę treningową, to zachęcam cię przynajmniej do tego spaceru. Z całą pewnością będziesz się po nim czuł zdecydowanie lepiej. Jeżeli to ty w domu jesteś odpowiedzialny za pomoc w przygotowaniu świątecznych potraw, to pamiętaj, że niekoniecznie trzeba kosztować każdej potrawy. A kosztowanie nie oznacza zjadania pełnoprawnej porcji albo nawet połowy porcji, żeby poczuć, czy dany produkt dobrze smakuje. W taki sposób można złapać kilkaset gramów tkanki tłuszczowej w dniach poprzedzających święta, jeżeli stwierdzisz, że makówki trzeba sprawdzić każdego dnia, czy przypadkiem nie zepsuły się w lodówce, czy na pewno dodałem wszystkich składników w odpowiednich proporcjach. A być może po dwóch dniach ten smak już jest trochę inny i trzeba by było coś tam jeszcze dodać. Nie. Takie podejście gwarantuje, że zanim zaczniesz święta, twoja masa ciała będzie większa niż być powinna, więc zachęcam do tego, żeby albo oddelegować kosztowanie potraw komuś innemu, kto nie ma tego typu problemów, albo ograniczyć to faktycznie do kosztowania, czyli spróbowania jednej łyżeczki potrawy, którą aktualnie przygotowujesz i odstawienia. Nie kosztowania dużych, pełnych porcji.
I ostatni aspekt dotyczy tempa spożywania posiłków. Codzienne, codzienna gonitwa. Brak czasu na jakiekolwiek przyjemności. Życie według harmonogramu praca, dom, trening i tak w kółko. Wszystko robienie, wszystkie, wszystko robisz pewnie w pełnym biegu. Często zdarza ci się pewnie posiłki jeść przed komputerem w trakcie pracy albo jadąc samochodem, albo rano śniadanie w biegu jednocześnie ubierając siebie i być może jeszcze pakując dzieci do szkoły. W taki sposób nie możesz podejść do świąt. Skoro co do zasady w święta tego czasu mamy trochę więcej, bo odpadają nam kwestie zawodowe, to jest to dobry moment na to, żeby nie spieszyć się podczas tego posiłku. Pewnie słyszałeś już niejednokrotnie, że jedzenie powoli powoduje, że finalnie zjadasz mniej. Dzieje się tak dlatego, że sygnał o uczuciu sytości w mózg, do mózgu dociera zdecydowanie później niż yy, jesz produkty. Więc jedząc powoli, zanim spożyjesz pełen talerz jedzenia, poczujesz już to uczucie sytości, ale tylko pod warunkiem, że faktycznie tempo jedzenia będzie wolne. To, co dzieje się na co dzień, kiedy jesz w szaleńczym tempie, byleby tylko zdążyć pomiędzy mailami, powoduje, że zanim dotrze do ciebie uczucie jestem najedzony, to ty już dawno skończyłeś posiłek. I o ile masz dobrze wyliczone posiłki, dostosowane do twojego dziennego zapotrzebowania i jest to dobrze odmierzone, przygotowane w osobnym pudełku, to siłą rzeczy i tak nie masz więcej nic do zjedzenia. Ale siedząc przy nakrytym stole, na którym zwykle niczego nie brakuje, a wręcz można powiedzieć, że tego jedzenia jest zawsze za dużo, jedząc w tak szaleńczym tempie, zdecydowanie spożyjesz większe ilości, no bo to nie jest tak, że zjesz jeden lub dwa kawałki i nagle skończy ci się w pudełku jedzenie i nie masz już czego jeść. Siedzisz przy stole, który prawdopodobnie ugina się od jedzenia, więc nic nie będzie stało na przeszkodzie, żeby sięgnąć po kolejny kawałek ciasta, po kolejnego krokieta, po kolejną inną świąteczną potrawę. Przecież jeszcze nie poczułeś się najedzony. Więc możesz starać się wprowadzić zasadę przeżuwania dziesięciu razy każdego kawałka pożywienia przed połknięciem, co już znacząco wydłuży czas jedzenia, a jednocześnie może zauważysz poprawę w odnośnie trawienia poszczególnych pokarmów. Może okaże się, że jedząc nawet tłuste pokarmy, bo część z tych świątecznych potraw będzie tłusta, Wcale nie czujesz jakiegoś większego ciężaru na żołądku, wcale nie jesteś bardziej wzdęty. Może okazać się, że dobre pogryzienie potrawy przed jej połknięciem spowoduje, że proces trawienia będzie zdecydowanie bardziej usprawniony i twoje samopoczucie wzrośnie, a to przełoży się potem do twojego podejścia na co dzień. Być może wtedy na co dzień będziesz inaczej podchodził do tempa jedzenia i być może rozwiąże to twoje problemy, które skupiają się wokół problemów żołądkowo-jelitowych występujących po posiłkach. Może okazać się, że to wcale nie gluten, który tak często obwiniamy za różne problemy żołądkowo-jelitowe. Może, nie to, może to nie laktoza, może to nie strączki, może to nie konkretne produkty w diecie powodują dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, a twoje zachowania. To, że jesz szybko, to, że cały czas żujesz gumę, połykając duże ilości powietrza i to wszystko kumuluje się i daje objawy w postaci pewnych dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. Więc zachowanie spokoju podczas jedzenia, ograniczenie tego tempa spożywania posiłków jest dobrym rozwiązaniem na zjadanie zbyt dużych porcji. No i być może święta są dobrym momentem na to, żeby potraktować je jako taki poligon doświadczalny, który być może będzie potem rzutował na twoje normalne funkcjonowanie. Podsumowując kwestię diety w święta, chciałbym, żebyś skupił się na czasie, wartościowym czasie spędzanym z rodziną, żebyś kosztował tego, czego na co dzień w twojej diecie prawdopodobnie nie ma, ale jednocześnie żebyś zachował w tym wszystkim umiar. Żebyś się nigdzie nie spieszył, żebyś jadł powoli, żebyś pamiętał o aktywności fizycznej każdego dnia, albo jako konkretna jednostka treningowa wykonywana pewnie rano, albo jako spacer z rodziną pomiędzy posiłkami, spotkaniami z innymi członkami rodziny. Pamiętaj o tym, żebyś pił regularnie płyny niezawierające kalorii. Ale przede wszystkim nie skupiaj się w te święta, nie traktuj tych świąt jako diety. Skoro ustaliliśmy, że trzy dni świąt to mniej niż jeden procent roku, to nie skupiaj się na tych kilku wyjątkowych okazjach w roku, w których dobrze jest czasami trochę odejść od tego normalnego modelu żywieniowego, dać sobie trochę odpocząć psychicznie, a skupić się na pozostałych dniach roku, na tych, które kiedy zsumujemy te kilkaset dni do kupy, faktycznie mogą spowodować efekt w postaci albo redukcji tkanki tłuszczowej, albo wzrostu tkanki tłuszczowej, w zależności od twojego postępowania.
Kolejny odcinek prawdopodobnie będzie wypadał już w trakcie świąt Bożego Narodzenia, więc jeszcze jeden odcinek uda mi się w tym roku nagrać. Pewnie będzie to odcinek z udziałem jakiegoś gościa, być może będzie to już gość, który pomoże Ci zaplanować Twoje działania na przyszły rok, na rok, nowy rok kalendarzowy dwa tysiące dwudziesty trzeci, w którym pewnie będziesz miał jakieś nowe cele sportowe. Dlatego z okazji świąt Bożego Narodzenia chciałbym Ci życzyć spokojnego czasu w gronie najbliższych, odpoczynku od tego pędu codziennego życia i oczywiście od diety, jak już wspominałem. Pamiętaj, że jeżeli podobają Ci się moje odcinki, to wciśnij przycisk subskrybuj w aplikacji podcastowej, w której słuchasz tego odcinka. Dzięki temu co dwa tygodnie otrzymasz powiadomienie o nowym odcinku. Zachęcam Cię również do śledzenia moich mediów społecznościowych, czy to Facebooka, czy Instagrama. Pozostałych raczej jeszcze nie funkcjonuje i nie wiem, czy to się zmieni, bo jestem trochę leniwy i oporny na, na nowe trendy. Natomiast tam, gdzie jestem, znajdziesz dużo treści dedykowanych kolarzom, triatlonistom, generalnie sportowcom uprawiającym dyscypliny wytrzymałościowe. Wszystkie notatki i linki do tego, jak i do innych odcinków znajdują się na stronie dietetyk sportowy kropka online łamane przez podcast i to jest też strona, do której odwiedzenia Cię zachęcam, gdyż staram się, żeby była to trochę taka skarbnica wiedzy dla zawodników uprawiających sporty wytrzymałościowe. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci za Twój czas i do usłyszenia za dwa tygodnie. Trzymaj się, cześć.